No hej! BlizzCon 2018. Konferencja, po której wszyscy spodziewali się zapowiedzi albo chociaż nawet najmniejszej wzmianki o Diablo 4. Dostaliśmy zamiast tego zwiastun i mnóstwo informacji o Diablo Immortal, czyli nikomu wtedy niepotrzebnej i robionej zresztą głównie przez Chińczyków mobilnej odsłonie serii. I wiecie co? Ja jakoś od ponad miesiąca mam dostęp do zamkniętej alfy i no kurczę, bawię się lepiej niż w Diablo 3. Co rodzi proste pytanie, po co ta gra w ogóle powstała i do kogo jest skierowana? Odpowiedź na to pytanie wydaje się banalnie prosta, by Activision Blizzard mogło położyć łapy na rynkach, gdzie smartfony królują jako główna platforma do grania. A jednym z takich rynków są właśnie Chiny, kraj, który nie dość, że ogromny, to jeszcze rozsmakowany w grach MMO. Do tego przez różne, ujmując bardzo delikatnie, polityczne restrykcje, Chińczycy nie mieli możliwości kupowania konsol i jakoś tak naturalnie wyszło, że granie na telefonach stało się tam kuszącą alternatywą dla pecetów. Jakiś czas temu partnerem Activision Blizzard zostało więc chińskie NetEase, deweloper, który w przeszłości rozsmakował się w tworzeniu mobilnych, Diablo-podobnych klonów. I nie jest to stwierdzenie na wyrost, zresztą przyjrzyjcie się, jak wygląda Endless of God, jeden z takich przenośnych hack and slash inspirowany, powiedzmy, Diablo 3. Blizzard zamiast walczyć z gigantem ze wschodu stwierdził, że połączy z nim siły. I w rezultacie, prócz tego, że NetEase zajmuje się wydawaniem tytułów Blizzarda na chińskim rynku, to jeszcze współprodukuje Diablo Immortal, służąc radą, technicznym wsparciem i wiedzą, jaką uzyskał, tworząc swoje Diablo-podobne produkcje. Jak gracze przyjęli zapowiedź mobilnego Diaboła? Cóż, odbiór na wspomnianym BlizzConie był, no, powiedzieć, że fatalny, to jak nic nie powiedzieć. Główny projektant gry, Wyatt Cheng, został wręcz wybuczany przez fanów na sesji Ask Me Anything, gdy na pytanie o to, czy Immortal pozostanie grą tylko na telefony, odpowiedział twierdząco.
Are there any? Yeah, the current plan is to be on mobile, both Android and iOS. We don't have any plans at the moment to do PC.
Do tego pogrążył się straszliwie, nerwowo zapytując po reakcji tłumu: ludzie, nie macie telefonów?
Do you guys not have phones?
Yeah, you guys all have phones, right?
Everyone's got a phone.
Cóż, po takim odbiorze internet zalała fala memów i kilometrów żalu na Reddicie i facebookowych grupkach. Tak zmotywowani twórcy nie mogli więc odwalić fuszerki. Pierwszy zwiastun nastrajał pozytywnie, ale ciężko było się pozbyć z głowy wrażenia, że całość wygląda mocno chińsko. Po felernym BlizzConie Blizzard zakasał więc mocno rękawy i wziął się do roboty, ostatecznie organizując w 2020 roku zamknięte, bardzo ograniczone jeśli chodzi o dostępność alfa testy gry. Do dyspozycji gracze dostali 4 klasy z zaplanowanych 6, a także możliwość wbicia 45 poziomu gry z maksymalnych 60. Testy na nieco większej próbie powtórzyli teraz w okolicach kwietnia 2021 roku, zwiększając limit poziomu do 55 i dorzucając krzyżowca do puli grywalnych postaci. Dobra, wszystko fajnie, ale dlaczego ja, dumny pecetowy gracz, mam zainteresować się takim Diablo Immortal? Po co mi to, skoro za rogiem Diablo 2 Resurrected i już niedługo zresztą Diablo 4?
Bo kurczę, Diablo Immortal to jest cholernie dobre Diablo. Serio, serio. Zachwycałem już się nim na łamach CD-Action, pozachwycam się i tutaj. Bo nie dość, że oferuje już teraz w głupiej alfie o wiele więcej zabawy niż Diablo 3 kiedykolwiek, to jeszcze zapowiadane są kolejne nowości, w tym tryby PvP. Granie w Immortal bardzo przypomina to, co oferowała trzecia część gry, tylko przygotowane lepiej i ciekawiej. To pełnoprawna odsłona, tylko skierowana w stronę graczy mobilnych. Widać to w każdym aspekcie, od sterowania, przez rozgrywkę, oferowane tryby zabawy czy interfejs. I widać też, że wszystkie ciekawe pomysły trafiły bezpośrednio do Immortala i zapewne Diablo 4, pozostawiając tym samym smutne Diablo 3 z powtarzającym się nudnym już systemem sezonów. Diablo Immortal to przede wszystkim pełnoprawne MMO i choćby dla tego faktu warto się z grą spróbować, bo w pewnym stopniu wywraca do góry nogami to, czego doświadczyliśmy dotychczas w serii. Po drodze spotykamy innych graczy, z którymi możemy wejść w interakcję, możemy zawiązać razem grupę i maksymalnie w czwórkę przetoczyć się po codziennych zadaniach, zrobić wspólnie rifta lub nowość, rzecz wzięta żywcem z innych MMORPG-ów, powyżynać mobki w specjalnie przygotowanych dungeonach, na końcu których czeka boss. Do dyspozycji jest na ten moment 5 klas: czarownik, barbarzyńca, mnich, krzyżowiec i łowca demonów. Ostatni, czyli nekromanta, czeka jeszcze na swoją premierę, być może w trzecim rzucie zamkniętych alfa testów, o ile się odbędą. Nowością na start jest opcja wybrania wizerunku naszego bohatera. Łowczyni demonów nie musi więc przypominać Wali z trójki. Na razie jest dostęp do kilku twarzy i odcieni skóry, ale być może zmieni się to w przyszłości. W ogóle ekran kreacji postaci pokazuje też, jak przepiękną mobilką jest Diablo Immortal. Gra mogłaby spokojnie konkurować pod kątem jakości grafiki z grami AAA. To też jeden z wielu dowodów na to, jak Blizzard poważnie podszedł do stworzenia mobilki. Porównując gameplay z pierwszego zwiastuna z tym, co mogłem ograć, widać, że nastąpił tu poważny wizualny upgrade. Pierwszy szok przeżyty na ekranie tworzenia bohatera ustępuje jednak opadowi szczęki, gdy zaczynamy w grę grać, bo prócz mnóstwa zniszczalnych, świetnie animowanych elementów otoczenia, trudno nie podziwiać szczegółowych modeli mobków, bohaterów niezależnych, świetnych efektów specjalnych, cieniowania czy dopracowanych elementów rynsztunku. Sam klimat jest też o wiele mroczniejszy, bardziej gęsty, co na pewno uraduje fanów klasycznego Diablo 2, marudzących na, według nich, cukierkową oprawę trzeciej odsłony. Pierwszy akt kręci się zresztą wokół mrocznych lasów zbrukanych krwią nekromantów i nieumarłych. Wiecie, to taki trochę wizualny pomost pomiędzy trójką a nadchodzącą czwórką. Bardzo mądre posunięcie ze strony twórców. Ja przede wszystkim jestem pod wielkim wrażeniem tego, jak dobrze przetłumaczono gameplay Diablo na urządzenia mobilne. Ma się wrażenie grania w remaster trzeciej części czy coś w ten deseń. Lewym kciukiem poruszamy się, a pod prawym mamy zestaw wszystkich umiejętności, włącznie z atakiem podstawowym. Wystarczy go przytrzymać, a gra sama nakierowywać będzie pociski na najbliższego wroga. Do tego po naładowaniu specjalnego paska energii możemy odpalić ulta, który wzmacnia i nieco zmienia nasz atak podstawowy. Świetna sprawa na bossów lub hordy wrogów. W glorii i chwale wraca też żartująca tyłek apteczka. Wszystko generalnie jest arcywygodne. Czapki z głów, panie Blizzard. A już szczególnie za interfejs, który zjada ten z konsolowego Diablo 3 na śniadanie. Ktokolwiek z was w ogóle próbował grać w trójkę na Switchu w lokalnym multi na dwa Joy-Cony?
No właśnie. Tutaj podnoszenie, wymienianie czy sprzedaż przedmiotów zorganizowane są bardzo wygodnie. Można włączyć sobie automatyczne podnoszenie itemków, pomijanie tych białych, można też podnosić je ręcznie. W oknie ekwipunku za to bardzo łatwo, dosłownie dwoma tapnięciami wymienia się przedmiot na lepszy, bo gra stosowną strzałką od razu informuje, czy nowy sprzęt ma wyższe numerki. Ogólnie jestem interfejsem zachwycony. Wizualnie trzyma klimat Diablo, mapa jest naprawdę czytelna i wygodna, a możliwość włączenia automatycznego biegu do celu, znanego z koreańskich czy chińskich gier MMO, przydaje się tu całkiem często, szczególnie gdy chcemy poczyścić sobie codzienne zadania. Dostęp do najważniejszych opcji pokroju zestawu skilli, daily questów czy okna klanu jest wygodnie i intuicyjnie umiejscowiony. No nie mam się absolutnie jak przyczepić do niczego. Jeśli chodzi o skille, to jest sporo nowych, a parę starych przeszło małą ewolucję. Na przykład Sus łowcy demonów nie dość, że domyślnie zadaje obrażenia w linii prostej, to jeszcze wizualnie wygląda zupełnie inaczej. Znikły też specjalne zasoby klas, z których się korzystało, by móc w ogóle używać niektórych umiejętności. Wiecie, w przypadku łowcy demonów były to nienawiść i dyscyplina. Teraz każdy ze skilli ograniczony jest po prostu przez cooldown, co w przypadku gry mobilnej rozwiązuje ewentualny problem z chaosem, który tworzyłby się, gdybyśmy musieli kontrolować poziom many czy nienawiści na zawalonym przez skille małym ekranie. Nie ma też już modyfikujących umiejętności run. Teraz odpowiedzialne za to są legendarne klejnoty, które zdobywamy na przykład grindując tak zwane Elder Rifty, nowość w serii. Gra jest wypakowana aktywnościami. I to, powtarzam, już na etapie alfy. Poza standardowym trybem fabularnym podzielonym na akty powracają też challenge rifty, system paragonów, klanów i osiągnięć. Jakby tego było mało, to w grze pojawiły się też codzienne zadania, wydarzenia losowe, na które natrafiamy po prostu podróżując po świecie sanktuarium oraz system bestiariusza. Polega on na tym, że z wyżynanych mobków wypadają specjalne kule. Zebranie 10 i oddanie ich w konkretnym miejscu wzmacnia na stałe naszą postać, co fajnie współgra z wbijaniem kolejnych paragonów po osiągnięciu maksymalnego poziomu doświadczenia. Największą nowością jednak są Elder Rifty, czyli system przypominający w działaniu Mythiki Plus World of Warcraft. Aktywując przed rozpoczęciem wyzwania specjalne kamienie modyfikatory, możemy utrudnić sobie zabawę, w zamian jednak otrzymując większą szansę na wydropienie legendarnych przedmiotów. Kamienie tworzymy u sprzedawcy, ale też, uwaga, możemy je kupić po wystawieniu przez innych graczy w specjalnym domu aukcyjnym, który powraca w glorii i chwale. Tyle że bez opcji kupowania tam sprzętu. Na razie. Kto wie, na co później wpadną twórcy. No i to przenosi nas płynnie do mikropłatności, rzeczy najbardziej kontrowersyjnej. W domu aukcyjnym kupujemy przedmioty za specjalną walutę, platynę, ale w zamkniętej alfie nie ma opcji kupienia sobie dodatkowych środków premium czy wykupienia za prawdziwe pieniądze kolejnej nowości, czyli przepustki sezonowej. A to jest i tu, jak najbardziej. W końcu to docelowo darmowa gra mobilna. Od razu rodzi to więc pytanie, czy kupno przepustki znacząco wpłynie na ekonomię gry? Szczerze mówiąc nie wiem, ale przeglądając to, co jest dostępne w tak zwanym Battle Passie, widać jak na dłoni, że otrzymujemy trochę więcej legendarnych przedmiotów niż normalnie. Na tę chwilę legendarki wypadają często i gęsto, w ciągu 6 godzin grania dorobiłem się kilku. Mam oczywiście nadzieję, że tak zostanie, ale kto wie, jak będzie wyglądała rzeczywistość po premierze. A kiedyś ta odbędzie?
Nie wiadomo. Blizzardowskie soon obowiązuje, jak widać, i tutaj. Obstawiałbym 2022 rok, a pod koniec 2021 dodatkowe zamknięte alfa testy. No i trzeba pamiętać o jakichś otwartych beta testach. Te pewnie też się muszą wydarzyć. No, chciałbym wam ponarzekać na mobilne Diablo, tak dla zasady, ale nie mam za bardzo na co. Może na to, że to gra mobilna, co łączy się z jakimiś mikropłatnościami. Wspomniany Battle Pass i podwaliny pod walutę premium mogą być powodem do niepokoju. Częstotliwość wypadania legendarek z mobów też będzie można zawsze zmienić. Ale wierzę w mądre podejście Blizzarda do modelu free-to-play, czyli zrobienia na tyle dobrej darmowej gry mobilnej, by gracze chcieli zostawiać u nich pieniądze z własnej woli. Patrząc na stan alfy, która wygląda lepiej niż niejeden early access na parę miesięcy przed premierą pełnej wersji, na razie nastawiam się bardzo optymistycznie. Do Diablo Immortal chce się po prostu wracać. A jak u was mieliście okazję spróbować się z mobilnym Diablo? Jak wrażenia? Jeśli nie, to może sprawdzicie grę ze zwykłej ciekawości. Sekcja komentarzy jest wasza. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam na naszego Discorda. Bardzo fajna, sympatyczna społeczność. Polecam. Jest tam Smuggler, Instagrama, Facebooka i oczywiście stronę cdaction.pl. Trzymajcie się, hej! How to be weird in 5 seconds.